Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, 25 sierpnia. Dzisiaj w liturgii wspominamy świętego Ludwika IX Króla, który jest patronem franciszkańskiego zakonu świeckich, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, jest kontynuacją dłuższej wypowiedzi Pana Jezusa skierowanej do faryzeuszów i do uczonych w Piśmie. Pan Jezus ich upomina. To, że zwraca się do nich w sposób taki bardzo jasny i w sposób bezpośredni, świadczy o trosce Jego. Próbuje ich powstrzymać, aby jednak opamiętali się. Dzisiaj w Ewangelii wobec faryzeuszów i uczonych w Piśmie Pan Jezus używa takiego sformułowania obłudnicy. Kto to jest obłudnik? Obłudnik jest to człowiek fałszywy, człowiek dwulicowy, chorągiewka, który układa się, ustawia się tak, jak chce, jak mu jest po prostu wygodniej. Jezus mówi, że często wy, obłudnicy, przypominacie groby pobielane, które z zewnątrz są piękne, ładne, ale w środku są pełne kości i plugastwa. Dalej Jezus mówi, wy budujecie grobowce i przyozdabiacie grobowce proroków, którzy zostali zamordowani rękoma waszych przodków. I mówicie sobie, gdybyśmy my żyli za tamtych czasów, byśmy nie dopuścili do tego, żeby prorok był tak traktowany. Jezus intuicyjnie wyczuwa, że to samo zrobią z nim. Również go zamordują, tak jak to robili ich przodkowie. Kochani, a co możemy zaczerpnąć do naszego życia właśnie z tej Ewangelii? Byśmy nie byli obłudnikami, żebyśmy po prostu stanęli w prawdzie, byśmy oficjalnie wobec siebie, wobec innych nie ukrywali, nie zakładali masek, ale byśmy po prostu mówili, jesteśmy ludźmi słabymi, jesteśmy grzesznikami, ale od grzechu nie umieramy, dlatego że mamy Zbawcę. Święty Paweł na przykład mówił w liście do Rzymian w 7 rozdziale, mówił o tym, że nie wybiera to dobro, którego chce, ale wybiera to zło, którego nie chce, którego nienawidzi i nie rozumie tego prawa, które w nim jest. Ale mówi, że to Jezus jest tym, który go wyzwala spod właśnie tego prawa. Dalej święty Paweł mówi też, że ma upodobanie w swoich słabościach, a więc nie ukrywa, że jest człowiekiem słabym, nie jest człowiekiem doskonałym, ale człowiekiem, który potrzebuje Bożego miłosierdzia i zawsze staje wobec Pana Boga w pozycji żebraka, prosi. I również święty Paweł przypomina często w różnych listach i w różnych wypowiedziach o tym fakcie, kiedy prześladował uczniów Pana, nie może sobie darować. Wie o tym, że Jezus mu to już darował, ale on cały czas ma do siebie żal, że dał się tak po prostu ogłupić, oślepić. I również święty Piotr, on też bardzo często wraca do tego w swoich wypowiedziach, że on był tym, który zaparł się Pana.
I święty Jan Paweł II powiedział też takie piękne słowo, bardzo, bardzo wartościowe, mianowicie dobrze jest, kiedy czasem się zasmucimy nad sobą, kiedy się zamartwimy nad sobą, nad naszymi grzechami. Ale nie w tym celu, żebyśmy się załamali i byśmy powiedzieli, no nie, po prostu jesteśmy i używali jakichś takich złych słów w odniesieniu do siebie. Ale żebyśmy powiedzieli, tak, jestem grzesznikiem, to jest fakt, ale mam Zbawcę, Jezusa, który mnie wydźwignął z grzechu do wolności. A więc, kochani, nie zakładajmy masek. Wiemy o tym, że sami jesteśmy słabi i również wobec innych ludzi powinniśmy w sposób taki wyrozumiały podchodzić do nich, do ich słabości, żebyśmy nie byli takimi, którzy uważają siebie za lepszych od innych, ale że jesteśmy braćmi. Oni są grzesznikami, my jesteśmy grzesznikami, próbujemy coś z tym robić, pracować nad sobą, ale nigdy na niebo sobie nie zasłużymy, ponieważ niebo już jest kupione, już jest zdobyte dla nas. Jezus po prostu za nas umarł i zmartwychwstał. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i zawsze stawajcie w prawdzie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.